Ta ściana jest idealna do testowania optymalizatorów mocy, dlatego proszę Was tutaj o wsparcie, żebym ja nie musiał wykładać 100% kasy. Wiadomo, odrzucamy takie rozwiązania jak Solar Edge, wiemy, jak działają, były na moim kanale, działają super, ale wymagają specjalnego falownika, który współpracuje z optymalizatorami Solar Edge. Jeżeli chodzi o Huawei'a, dokładnie ta sama sytuacja, jeszcze napięcie startu jest bardzo wysokie, ale co chcę dla Was przetestować? Optymalizatory uniwersalne. Wiele razy mówicie o Tigo, są też Deye, są też optymalizatory Solarman. Być może uda się założyć je wszystkie, a link w opisie i właśnie wspierajcie dane optymalizatory. Te, które wygrają, to założymy je tylko jedne, ale ja bym wolał, żeby to się rozłożyło na trzy, więc wybierajcie, że wspieracie wszystkie trzy rozwiązania. To co najmniej dwa tutaj zastosuję, bo chciałbym po 18 sztuk paneli podłączyć pod optymalizatory, czyli 18 i 18, tak żeby to wszystko było widać. Czy to działa, czy to nie działa, czy to jest ściema, ile trzeba na to wszystko wydać. No ja chcę znowu przetestować w praktyce i Wam pokazać, także pomóżcie mi, żebym Wam mógł to wszystko przetestować. Dzięki i do zobaczenia.